Do piątku dziesiątego lipca w urzędzie gminy, w którym jesteśmy ujęci w spisie wyborców, można pobrać zaświadczenie o prawie do głosowania w drugiej turze wyborów prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Takie zaświadczenie uprawnia do głosowania w dowolnym lokalu wyborczym w kraju i za granicą.
Potrzebne nam jest zaświadczenie, ponieważ wyjeżdżamy akurat w sobotę i chcemy zagłosować, musimy w innym mieście. Także można wszędzie zagłosować. My będziemy głosować w Radawie, w remizie strażackiej.
Do pierwszej tury wyborów Urząd Miasta Kielce wydał takie dokumenty dla dziewięciuset trzydziestu osób. Przed drugą turą wyborów prezydenckich zainteresowanie jest jeszcze większe. W dniach od dwudziestego dziewiątego czerwca do godziny dwunastej siódmego lipca wydano tysiąc dwieście osiemnaście zaświadczeń o prawie do głosowania.
Wnioski o wydanie zaświadczenia o prawie do głosowania mogą być składane pisemnie, faksem lub w formie skanu na pocztę elektroniczną pracownika urzędu. Taki dokument nie wymaga podpisu elektronicznego ani też posiadania profilu zaufanego ePUAP. Do odbioru takiego zaświadczenia wyborca również może upoważnić inną osobę. Wówczas może sporządzić jeden dokument, w którym wnioskuje o wydanie zaświadczenia o prawie do głosowania oraz upoważnia inną osobę do jego odbioru.
Zwracamy uwagę, że wnioski o wydanie zaświadczenia o prawie do głosowania składane elektronicznie będą realizowane dopiero po przybyciu do urzędu po odbiór zaświadczenia wyborcy lub jego pełnomocnika. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców w celu umożliwienia pobrania zaświadczenia o prawie do głosowania wszystkim, którzy nie będą przebywać w mieście w dniu ponownego głosowania, a chcą wziąć udział w wyborach prezydenckich, Urząd Miasta Kielce wydłużył czas pracy referatu ewidencji ludności. W dniach od siódmego do dziewiątego lipca pracownicy będą pełnili dyżur w godzinach siódma czterdzieści pięć - siedemnasta, zaś w piątek dziesiątego lipca, w ostatnim dniu na pobranie zaświadczenia, do godziny trzynastej.
Jest to spowodowane olbrzymią pracą i koniecznością sporządzenia spisów wyborców, które następnie w sobotę są przekazywane obwodowym komisjom wyborczym, a także koniecznością sporządzenia pakietów wyborczych dla osób przebywających w kwarantannie.
Po wydaniu zaświadczenia o prawie do głosowania wyborca jest skreślony ze spisu wyborców w jego obwodzie. Utrata zaświadczenia powoduje, że wyborca nie będzie mógł zagłosować ani w swoim obwodzie głosowania, ani w żadnym innym.